Didi, chodź, zaprowadzę cię do miejsca, gdzie jest pełno zabawek!
Co pełno zabawek, chciałbym w takie miejsce wtrafić, ponieważ nie mam żadnej zabawki w moim domku, jak możesz widzieć. Co to za miejsce?
O tym miejscu można tylko marzyć i śnić, Didi, chodź, zaprowadzę cię do niego.
Jeny, nie mogę się doczekać, żeby do tego miejsca się dostać, o którym mówisz, Szarki. Podobno to jest miejsce, o którym można tylko marzyć.
Didi, to jest właśnie to super miejsce, o którym ci mówiłem!
Ale Szarki, przecież to jest przedszkole, nie jest to żadne super miejsce, o którym mówiłeś, gdzie można o nim marzyć i śnić.
E, no, no, no tak, ale tu jest dużo zabawek, o to chyba chciałeś, nie?
No tylko, że stamtąd zabawek nie można zabierać w ogóle przecież, bo to są zabawki od tych dzieci, co są w środku.
Hmm, to dziwne, bo ja zabrałem taką kaczuszkę stamtąd.
Szarki, powinieneś iść tą kaczuszkę oddać do nich, bo to nie fajnie tak komuś zabierać zabawki.
E, tam gadasz, ale w sumie spoko, pójdę po więcej zabawek, będzie ekstra, Didi.
No nie, Szarki, tylko tam nie wchodź i nie kradnij tego więcej.
Hmm, ale ekstra owieczka, aż sobie ją wezmę. <laughs> Będę miał teraz kolejną zabawkę. Ta piłka do koszykówki też mi się przyda, więc też ją sobie wezmę. Co by tu jeszcze wziąć? Te talie do kart też są fajne, więc też je wezmę. <laughs> Dobra, idę, bo jeszcze mnie nakryją.
No i mam nadzieję, że Szarki, że odniosłeś te zabawki, chociaż widzę, że dalej trzymasz kaczuszkę w ręce.
Didi, zobacz, co mam dla ciebie. Kaczuszkę, karty, piłkę do koszykówki i owieczkę, żebyś mógł się do niej przytulać. Jest mega ciepła.
Nie, weź ode mnie te wszystkie zabawki, ja ich nie chcę mieć z nimi nic wspólnego.
Ej, Didi, ty to widzisz, te dzieci płaczą, bo zniknęły im zabawki.
No nie wiem, co cię tak śmieszy, przecież to są biedne dzieciaczki. Teraz taki Luczek teraz się tam płacze, bo mu zabrałeś jakąś talię kart na pewno.
He, no i co z tego? Bardzo dobrze, rób sobie co chcesz, Didi, ja, ja sobie te zabawki zostawię.
No dobra, to teraz moja w takim bądź razie kolej, żeby zabrać jakieś zabawki z tego przedszkola, bo pewnie Szarki się będzie ze mnie później śmiał, że nie mam zabawek. No to wchodzę tak, żeby po niej Miss Delight mnie nie zauważyła i zabierzmy może zabawkę Pimpkowi, który się bawi teraz kartami. Biorę te karty, Pimpek, i są moje.
I co ty robisz? Oddawaj mi te karty, bo zaraz naskarżę pani, pani Miss Delight. Proszę zobaczyć, on mi zabrał karty.
<laughs> Haha, ale ten Pimpek jako dziecko jest śmieszne. Myśli, że mu oddam te karty, ale ci nie oddam, bo się ja będę nimi bawił później.
Oddawaj te karty, złodzieju!
No i teraz wezmę od Luczka te jego kolorowanki, które narysował, ale szpetnie rysujesz, wyjeżdżasz za linię.
Ej, ja rysuję bardzo fajnie, ty rysujesz źle. Poza tym oddawaj mi te karty. Ja chcę rysować.
Nic ci nie oddam i przestań mnie gilgotać, dzieciaczku, Luczku, ty, ty, ale ty jesteś zabawny. Zabiorę ci jeszcze tą butelkę z mleczkiem, żebyś nie miał co pić.
Oddawaj, to moje, rodzice mi to dali, żebym mógł się tego napić. Idź stąd!
Jasne, pewnie, pójdę zabrać teraz inne zabawki. No dobra, to skoro zabrałem kolorowanki od Luczka, to weźmy teraz Wojanowi te kredki, że nie miałby co rysować.
Ej, ty głupku, oddawaj mi te kredki.
Przecież ja tutaj rysowałem, nie widzisz? Weź sobie swoje.
Ale te dziecko wojan jest zabawne, nie oddam ci tych kredek, bo ja je potrzebuję.
Ej, w tej chwili masz mi je oddać, bo powiem mamie.
To sobie mów swojej mamie, ja jej nie znam w ogóle. No to skoro mam już takie fajne rzeczy zabrane z tego przedszkola, to brakuje mi jeszcze tylko wielkiego zamku z piasków, biorę go też.
No oszalałeś, budowałem go tak długo, oddaj mi go, proszę oddaj.
No oczywiście pewnie oddam ci go nigdy, bo uciekam z tego przedszkola, on nie może stąd wyjść. <laughs> Będę musiał namówić Szarkiego, żebyśmy tu jeszcze jutro wrócili po więcej zabawek, bo to chyba nam braknie. Szarki, Szarki, zobacz jakie zabawki wziąłem z tego przedszkola. Mam taki zamek, mam kredki, butelkę do picia, kolorowanki i karty.
Haha, czyli jednak zabrałeś tym dzieciom te zabawki, mówiłem ci. I teraz jesteśmy mega bogaci, jeśli chodzi o zabawki.
No jestem mega zadowolony z tego, co zrobiłem, bo teraz będę mógł się bawić całymi dniami.
Nie wierzę, słyszeliście? Oni tutaj mają wrócić, podsłuchałem ich rozmowę. Musimy przynieść swoje wszystkie zabawki z domu, żeby, na, żeby zastawić na nich pułapkę.
Ale po co my mamy przynosić swoje zabawki niby?
No po to, żeby nam więcej już nie zabierali zabawek, bo nie będziemy mieli czym się bawić, a tak zastawimy na nich pułapkę.
Ej Didi, chodź, mam świetny pomysł na zdobycie zabawek innych, chodź za mną.
Nie mogę się doczekać tego innego miejsca. Ciekawe, co to będzie za miejsce, skoro byliśmy już w przedszkolu.
Zobacz Didi, to są domki youtuberów, a każdy z tych youtuberów ma bardzo dużo zabawek.
No to chyba musimy teraz do tego domku się włamać i to zabrać.
No oczywiście, że tak, chodźmy pierw do Luczka.
A Luczek w swoim domku ma naprawdę mało zabawek, w przedszkolu już było więcej.
Ale dawaj, zabierzemy mu je, biorę ten basen, będzie ekstra.
To ja biorę tą lalkę i Artuditu.
To ja jeszcze wezmę ten ring bokserski.
Ja nie mogę, ale mamy dużo zabawek, a będziemy mieli jeszcze więcej. Jak pójdziemy do domku teraz Paliona.
On ma tak dużo zabawek, zobacz, bierz wszystkie te żaby i dinozaury, jest nawet kosmita.
Nie wierzę, że on ma nawet zabawki w kolorze zielonym, ale super.
Ale ekstra gitara, musi być coś jeszcze warta, więc nawet na tym zarobimy, biorę ją.
Szarki mieliśmy brać tylko zabawki, a nie jeszcze wszystkie rzeczy, ale dobra. Mam nadzieję, że będziesz grał na tej gitarze później. Ej, nigdy nie widziałem wiewiórki!
Co z... Co za kozacka wiewiórka, Didi, trzymaj, możesz sobie ją wziąć.
Dobra, bierz resztę, bo oni chyba zaraz będą wracać z przedszkola i nas nakryją na gorącym uczynku. Szarki, zobacz ile zabawek udało mi się od nich wszystkich zabrać. Teraz jestem mega bogaty w zabawki.
No, mamy teraz pełno zabawek, trzymaj jeszcze świnkę. I co z tym zrobimy?
No będziemy się cały czas bawić, ale jutro musimy z powrotem iść do tego przedszkola, bo tam pewnie będzie jeszcze więcej zabawek.
Na razie chłopaki, do jutra. Pamiętajcie, żeby jutro przynieść te zabawki. Idę do domku. Co? Gdzie są moje wszystkie zabawki? Miałem ich tak dużo tutaj. Ta dwójka na pewno mi je zabrała. Ale ten dzień w przedszkolu był beznadziejny. Na szczęście w domu mam pełno zabawek. Zaraz, gdzie są moje zabawki? Było ich tak dużo tutaj. Nie mogę zapomnieć, żeby przynieść jutro te zabawki do przedszkola, jak Luczek prosił. Ej, ale zaraz, gdzie One są, ktoś mnie okradł.
Ja znudziło mnie to bawienie się zabawkami. Już się zrobiło tak mega późno, że idę spać.
Didi, Didi, szybko wstawaj, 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 idziemy na łowy.
O jakich łowach ty, Szarki, mówisz mi z rana? Dopiero wstałem.
No idziemy po te zabawki, co nie?
W sumie tak, musimy iść do tego przedszkola po te zabawki i to jak najszybciej. Ciekawe, czy te dzieciaki coś przyniosły dzisiaj.
I co, udało wam się przynieść jakieś zabawki, bo mi niestety wszystko ukradli. Nam też wszystko ukradli, nienawidzę ich. Przepraszam pani Miss Delight, ma pani dać na, nam jakąś zabawkę?
No dzieciaczku, jakaś się tu jedna pewnie znajdzie. Chwileczkę, tylko poszukam. O, znalazłem taką świnkę, trzymajcie, pobawcie się i nie zgubcie i...
Oczywiście, dziękuję pani Miss Delight. Dobra chłopaki, udało mi się zdobyć od pani zabawkę, teraz idę ją położyć na naszą pułapkę. Dobra, kładę tutaj w to miejsce, a tutaj jest niewidzialna podłoga. Gdy wpadną, no to polecą na sam dół.
Szarki, mam nadzieję, że jesteś przygotowany na łowy, bo mam dzisiaj naprawdę dużo miejsca w kieszeni, żeby zabierać te zabawki.
A ja tak samo, dawaj, bierzemy wszystkie zabawki, które tu są.
Ej, tutaj nie ma żadnej zabawki w tym przedszkolu, nic nie przynieśli.
<laughs> Co dzieciaki, nie macie żadnych zabawek? Jaka szkoda. Ej Didi, zobacz, tu jest zabawka, ale ekstra, weźmy ją.
To ja ją biorę, Szarki, bo jest tylko jedna, więc będzie moja.
Nie, ja ją biorę, chcę być pierwszy.
Ej, Szarki gdzieś wpadł, ale głupek, idę po tą zabawkę teraz. Aaa, też spadam! Halo, gdzie my wylądowaliśmy, ale mnie boli głowa od tego upadku. Szarki, co ty robisz w więzieniu?
Haha, zostaliście uwięzieni w naszym więzieniu za kradnięcie nam zabawek i nigdy stąd nie wyjdziecie.
Wypuśćcie nas stąd, nie mamy jak stąd się wydostać, halo, pomocy! W tych domkach mieszkają youtuberzy tacy jak Palion, Luczek, Pimpek, no i Wojan. A ja dzisiaj ich porwę, żeby mieć ich na własność w moim własnym domku. Ej, tylko chwila, dlaczego nigdzie tu nie ma żadnego youtubera? Musimy się zakraść teraz do domku Paliona i zobaczyć, czy on jest w środku. Bo przed chwilą był na zewnątrz. Chwileczkę, czy oni usłyszeli mój plan, że chcę ich porwać? Mam nadzieję, że nie. Ej, dlaczego ja zaczynam tak dziwnie tańczyć? A no tak, zapomniałem, że co każdą łapkę w górę będę tańczył jakieś dziwne, nowe, śmieszne tańce. Takie na przykład jak ten, przestańcie zostawiać łapki w górę, bo musimy iść zobaczyć, czy Palion jest w swoim domku, żebyśmy mogli go porwać. Niestety domek Paliona nie ma okna w swoim domku, więc musimy teraz ostrożnie otworzyć te drzwi. I uwaga, ej, nie ma żadnych mebli. I też nie ma Paliona, no chyba że jest taka kartka. Chcesz mnie porwać, klikaj. No nie. Oni usłyszeli to, że chcę ich porwać i się teraz pochowali. No nic, muszę zadzwonić po swojego przyjaciela i on musi mi pomóc porwać teraz Paliona. Uwaga, klika. To jest bardzo ciekawe przejście, bo nie ma żadnej drogi na ziemi.
No i co my teraz zrobimy? Ja na pewno nie wskoczę do tej lawy.
No ja też w sumie bałbym się wejść, ale spróbuję.
Ej, wpadłem i się palę, tu nie ma przejścia.
Didi, oszołomie, wystarczyło tylko spojrzeć na sufit, to pewnie jest droga, którą musimy przejść.
Faktycznie nie zauważyłem tej drogi, bo tu jest wszystko zielone i to u góry też jest zielone. To ja będę szedł za tobą albo będę patrzył też w górę i muszę uważać, żeby nie wpaść znowu do tej lawy, bo było w niej naprawdę ciepło. Dlatego Bibi, uważaj, ty już do końca doszedłeś, jak ty to tak szybko zrobiłeś?
<laughs> Jaki ty jesteś lamus, dawaj tutaj.
Dobra Bibi, ja już do ciebie powoli dochodzę i co tutaj jest teraz? Ile min?
Musisz uważać, bo one zaraz wszystkie wybuchną.
To jest pewne, że wybuchną, tylko nie wolno na nie stanąć, bo jak staniemy i będziemy szybko szli do końca, to wtedy na pewno wybuchniemy.
Didi, a kliknij na nie prawym przyciskiem.
Bibi, nie każ mi tego robić, bo to na pewno wybuchnie.
Nie, to nie ma prawa wybuchnąć, serio, spróbuj.
No dobra, spróbuję, za bardzo mnie kusisz i mam ochotę to zrobić. Ale pod warunkiem, że widzowie na pewno zostawią łapkę w górę teraz. Dobra, Bibi, bądź ostrożny, bo klikam na to prawym. Ej, nic się nie dzieje.
O, no to całe szczęście, widzisz, mówiłem ci, że nic się nie stanie, jesteś taki dziwny.
Dziwny, ja jestem bezpieczny, bo się bałem, że wszystko to wybuchnie razem z nami.
Zobacz, co tu jest, trampolina, ale ja wysoko skaczę, woohoo!
Ja też chcę tak wysoko skakać, skaczę za tobą. O nie, to jest jakiś parkour.
Kolejna trampolina, nie wiem, jak ja się tam dostanę, dobra, muszę się przygotować, lecę, jestem.
Ale z ciebie, Bibi, jest dobry skoczek, ja też muszę tak wysoko wyskoczyć, żeby tam dolecieć. Więc oglądaj i lecę do ciebie. Wow, ale wysoko się odbijam. I chyba to jest ten moment i doleciałem do ciebie. No i co, nie udało mi się go porwać, przecież nie mam paliona w ręce. No chwileczkę, ej, czekajcie. Przede mną stoi palion, tylko on się nie rusza, ciekawe czemu. Musimy go teraz szybko porwać i wykorzystać tą okazję, że się nie rusza. Bierzemy go! I porwałem teraz paliona, chodźmy po innego youtubera. Następny będzie Pimpek, tylko pytanie, czy on jest w swoim domku. I dlaczego Pimpek w swoim domku ma save? Mega mnie to zastanawia, bo go nie ma w swoim domku. I coś mi się wydaje, że on się tam ukrył, gdy tylko usłyszał, że chciałem go porwać. Dlatego muszę teraz kliknąć ten przycisk i iść go porwać jak najszybciej. I muszę zdobyć klucz do tego sejfu, żeby go otworzyć. Uwaga, klikam. I żeby dostać się do szafki Pimpka, muszę teraz przejść ten straszny parkour, żeby dostać tamten klucz, który jest na drugim końcu. Tylko jest mały problem, to jest strasznie dużo lawy, a ja nie potrafię w parkury. I ledwo tutaj doskoczyłem. Dobrze, że była ta drabinka. Tak samo nie mam pojęcia, jakbym miał normalnie tutaj doskoczyć, gdyby tej drabinki nie było. Ale no dobra, spróbujmy tam doskoczyć i udało się. Jednak to nie było takie trudne, jak mi się wydawało. Już tak mało brakuje, żeby dostać się do tamtego klucza i odblokować strój Pimpka i prankować Bibiego. Skaczę na tą drabinkę i na trampolinę. Jak ja kocham skakać na trampolinie. Kto kocha skakać, zostawia łapkę w górę. A ja muszę teraz doskoczyć na tamtą sofę. I udało mi się bez problemu. Jestem naprawdę coraz lepszy w parkury. I teraz po skrzynce z jabłuszkami.
No i wpadłem do lawy. Przez to, że jest tyle jabłuszek w tej beczce, to prawie wypadłem znowu, bo się poślizgłem na jednym jabłku. Ale bez problemu się tu dostałem i skaczę teraz na kolejne bloki. Jestem coraz bliżej tamtego klucza, żeby otworzyć szafkę od Pimpka i zabrać jego strój. A więc muszę tylko doskoczyć w to miejsce i oszukam to troszeczkę. Ledwo tu się zmieściłem, prawie spadłem, bo to jest takie mega cienkie i naprawdę tu nawet shift nie działa, więc trzeba ostrożnie po tym chodzić. Ale jestem coraz bliżej tego klucza. I uwaga, ostatni skok. Doskoczę czy nie? Doskoczyłem i mogę wziąć teraz klucz do szafki od Pimpka, więc wybieram ten kluczyk i wracam i otwieram. I zdobyłem klucz do sejfu, więc mogę teraz otworzyć ten sejf. A w środku był Pimpek, porywam go szybko. Mam już kolejnego youtubera porwanego, teraz chodźmy po Luczka. A Luczka też nie ma w swoim domku, tylko on ma strasznie dużo szaf. Ciekawe, po co mu te szafy. Na pewno się w nich ukrył, ale tutaj nic nie ma. I tutaj Luczka też nie ma między ubraniami. A tej szafy nie mogę otworzyć. Czyli on się schował w szafie, a my musimy zdobyć klucz do tej szafy. Uwaga, klikam. Żeby otworzyć szafkę Luczka, muszę teraz znaleźć dziesięć kości i wtedy jak znajdę dziesięć kości, dostanę klucz. Więc nie mogę się doczekać i muszę szukać teraz kości, tylko pytanie, jak te kości wyglądają? Czy one są może schowane w tym sianie, czy może pod tym tutaj brązowym słupem, jak to się nazywa? A może w śmietniku jest jakaś kostka? Halo, czy tam jest jakaś kość? Nie, żadnej kości tam nie ma. Ale chyba chodzi o takie kostki, więc mamy pierwszą kość w rączce już. Jeszcze muszę takich dziewięć znaleźć. Tylko pytanie, gdzie one są ukryte, bo są naprawdę dobrze schowane. Wejdźmy może najpierw do tego domku i poszukajmy. O, tu mamy jedną kość i w tej ramce, czy to jest kość? To jest chyba kość, tak, mamy już trzy kości. Teraz pytanie, gdzie idziemy? Próbujmy może pójść do domku Luczka, bo to jest domek Luczka i naprawdę on jest realistyczny, więc chodźmy do środka, a w środku... Czy jest tu jakaś kość? Tu jest jedna kość, więc biorę ją. Patrzcie, przy łóżeczku Luczek ma swoją kość, ale śmiesznie. Pewnie jak rano wstaje, to mam ochotę na kostkę, więc ma przy łóżku. Bardzo mądre. Ciekawe, co on ma w tych szafkach. <laughs> Haha, on też ma różowe majtki. Sprawdźmy, czy tu nigdzie u góry nie ma czegoś. Halo, o, tam jest kość, zauważyłem ją. I mamy już pięć kosteczek. I jest drabina na dach domku Luczka, więc sprawdźmy, czy coś na dachu jest. Tak, nawet tutaj schował jedną kość. A to skubaniec. Może w piaskownicy jest, albo w tym zamku, nigdzie jej nie widzę. Ej, co to robi piłka? To powinna być kość. Rozwalmy ten piasek, może gdzieś tutaj będzie. O, zgadłem! Mamy kolejną kostkę. Czyli mamy już łącznie siedem, brakuje nam jeszcze trzech. Tylko gdzie one mogą być? W tej budzie nigdzie nie widzę kości. Może na tym dachu? O, tu jest jedna kość. To czekajcie, trzeba to wszystko rozwalić. Chodź do mnie, kostko. Sprawdźmy od razu, czy nie ma czegoś na dachu. Tylko się podsadzę i mogę tam doskakiwać. O, i wiedziałem dobrze, że tu będzie kość. Takie jakieś moje przeczucie. Czy wy to widzicie? Tam coś białego jest.
Tak, to jest ostatnia dziesiąta kość, biorę ją. Halo, obrazku, mam już dziesięć kości, oddaję tobie je. I dostałem klucz do szafki Luczek. No nie mogę się doczekać, żeby ją otworzyć. I zdobyłem teraz drugi klucz i mogę się włamać do tej szafy i otwieram ją. Ej, w środku nic nie ma oprócz babci, które są zajączka. Może w tej szafie coś będzie, uwaga, otwieram. Ojeju, to jest Luczek. Mam nadzieję, że mnie nie widzi, że jest teraz w ubraniach, więc szybko go porwimy. I teraz porwałem Luczka, został mi jeszcze do porwania Wojan. Więc musimy się teraz włamać do domku Wojana i musimy go porwać. Tylko gdzie on może w tym być w swoim diamentowym domku? No nie, znowu ta kartka. Oni na serio mnie słyszeli, jak chciałem ich wszystkich porwać. No nie, znowu tańczę, przestań zostawiać te łapki w górę. A ja próbuję odzyskać Wojana.
Że ten parkour będzie łatwiejszy, on jest strasznie trudny. Nie wiem, jak ja go przejdę, a muszę go jakoś przejść, żeby zdobyć diament, który jest chyba w tamtej skrzynce. Co tam jest za napisane? Kilo? Przyjrzyjmy się temu dokładniej. Darmowy kilo? Strasznie dużo diamentów jest tam do wykopania. Albo przejdziemy taki trudny parkour, albo po prostu tam wskoczymy i wykopiemy te diamenty. To jest oczywiste, że tam wskoczymy i wykopiemy tamte diamenty. Po co mamy przechodzić parkour, jak nie potrafimy skakać po blokach? Udało mi się wejść do tego pomieszczenia, gdzie jest strasznie dużo diamentów. Wojan byłby tutaj w siódmym niebie, bo Wojan kocha diamenty. I jest wielki napis, darmowy kilof. I jest tu skrzynka, w której będzie ten darmowy kilof, więc otwórzmy i weźmy. Ale chwila, to jest kamienny kilof. Jak ja mam kamiennym kilofem? To było T N T! Ktoś stworzył fejkową skrzynkę dla mnie. To było naprawdę niebezpieczne. A co gdybym ja umarł? Wtedy bym nie był Wojanem. Więc chyba musimy naprawdę przejść ten ciężki parkour, żeby się dostać po diamencik. Pierwszy, drugi i trzeci skok. Ej, to naprawdę jest łatwe. Troszeczkę się podszkoliłem już w tych parkurach, bo naprawdę kiedyś nie potrafiłem skakać. Ale po co ja mam skakać po tych drabinkach, jak nie potrafię? Skoro mogę wskoczyć do tej wody i dopłynąć. O nie, to jest fejkowa woda, umieram! No dobra, teraz już wiem, że nie mogę wskoczyć do wody, bo to jest fejkowa woda, która zadaje mi obrażenia. Dlatego muszę wskoczyć na te drabinki jednak. Ale dlaczego ta lawa jest w wodzie i nie zamienia się ona w obsydian? To jest naprawdę podejrzane. sto osiemdziesiąt, której nie potrafię. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla motywacji. Dziękuję. Ale to był trudny skok, ale dzięki waszym łapkom mi się udało. Ale te diamenty są brudne. Im to by się przydała kąpiel jakaś. Cześć, Wojan! Zrobię sobie z nim zdjęcie. Za chwilę dostanę się po diamencik. Wystarczy, że zrobię trzy skoki. Raz, dwa, trzy.
Jak dobrze, że w tej skrzynce był trzeci kolejny klucz. Teraz pytanie, gdzie się ukrywa Wojan? Musimy go znaleźć. Wojan, Wojan, zaraz ciebie znajdę. Naprawdę nie wiem, gdzie on może być. Może jest w piwnicy gdzieś. Halo, czy tu jesteś, Wojan, bo muszę cię porwać. Ej, nigdzie go tutaj nie ma. Został jeszcze garaż do spraw... Został jeszcze garaż do sprawdzenia. Mam nadzieję, że on tam będzie. Ej, chwileczkę, tu jest kłódka na drzwiach, a tam jest Wojan, a mamy klucz, który zdobyliśmy. Więc otwieram te drzwi i porywam go. I mam kolejny Kolejnego youtubera. Mogę teraz tych wszystkich youtuberów uwięzić w więzieniu, który jest przede mną. I mam nadzieję, że Szarki nie będzie chciał ich ocalić. Szarki, czy ty widzisz na tej ścianie gdzieś jakikolwiek przycisk?
Nie widzę żadnego przycisku, to jest takie bez sensu.
No właśnie, bo widzowie nie subskrybują kanału, nie mamy żadnego przycisku. Ani złotego, ani srebrnego.
I co my teraz mamy zrobić? Nie mam żadnego pomysłu. Ej, Didi, a czemu ty tak w ogóle tańczysz?
Co faktycznie, ja tańczę jakieś dziwne tańce, ale to tylko dlatego, że jak widzowie zostawiają łapkę w górę, to ja tańczę jakieś dziwne tańce. Zobacz teraz to, ile łapek leci.
Wow, faktycznie, leci mega dużo łapek w górę.
Szarki, a dlaczego ty tak tańczysz?
Bo zostawiają subskrypcję.
I czekaj, za każdą subskrypcję ty będziesz tak cały czas tańczył?
No, tak będzie.
Ja nie mogę, widzowie, przestańcie, bo my nigdy nie przestaniemy tańczyć. Ale wracając, my dalej nie mamy żadnego przycisku, Szarki.
No nie, nie mamy, faktycznie. To co teraz robimy? A może, Didi, ukradniemy te srebrne przyciski youtuberom?
Ale jak ukradniemy przycisk jednemu youtuberowi, to nagle on zadzwoni do wszystkich i wszyscy pochowają te przyciski, więc to jest zły pomysł.
To wpadnij może na lepszy pomysł, Didi, co?
Czekaj, niech tylko ja pomyślę. Chwila, mam super pomysł. A co jeżeli powiemy wszystkim youtuberom, że grasuje złodziej przycisków i wtedy każemy im wsadzić wszystkie przyciski do banku, do sejfu?
Świetny pomysł, Didi, zróbmy to!
I wtedy napadniemy na bank i obrabujemy wszystkich youtuberów z przycisku. Pimpek, Palion, Luczek, słuchajcie, mamy dla was naprawdę złą informację. Jakiś złodziej grasuje i kradnie nam przyciski youtuberów.
Tylko nie to, musimy teraz szybko schować nasze przyciski.
Tak, schowajcie, mam nawet super pomysł, gdzie byście mogli je schować. Do banku, tam jest przecież najbardziej strzeżony sejf.
Faktycznie, dobra, musimy szybko schować, chłopaki, te przyciski, bo nam ukradnie.
No to biegnijcie tam szybko je schować, bo nie wiadomo, co się stanie tej nocy.
Wow, witam najbardziej popularnych youtuberów na świecie, co was tutaj sprowadza? Chcieliśmy tutaj schować przyciski, ponieważ jest jakiś złodziej, czy możemy je tutaj schować? Tak, pewnie, możecie je tutaj schować, tylko musicie mi je dać. To ja w takim razie daję te przyciski do najbardziej strzeżonego sejfu, jaki tylko jest. Właśnie kładę go tutaj. I nie musicie się o nic martwić, tylko ja mam dostęp do tego sejfu.
Szarki, Szarki, nie uwierzysz, wszyscy youtuberzy wsadzili swoje przyciski do sejfu, widziałem to na własne oczy.
Co? Wszyscy youtuberzy wsadzili swoje przyciski do sejfów, musimy okraść bank.
No właśnie, musimy ten bank okraść, tylko pytanie, robimy to teraz czy w nocy?
Poczekajmy, Didi, na noc, wtedy nie będzie żadnego pracownika banku.
W sumie masz rację, powinniśmy poczekać.
Didi, zobacz, jaki mam super sprzęt.
Wow, Szarki, ale masz fajne wiertło i tym chcesz się włamać do banku?
Patrz na to, Didi, to jest ekstra.
Wow, jak to kopie wielką dziurę! Ej, musimy iść do tego banku. Mam lepszy pomysł. Zamiast rozwalać drzwi i sejf, może zrobimy podkop tym wiertłem.
To jest świetny pomysł, Didi, dawaj tutaj do mnie.
Tak jest, Szarki, kop to dalej i teraz możesz kopać przed siebie w końcu.
O, zaraz dostaniemy się do tego sejfu, Didi, będziemy bogaci i będziemy mieli swoje przyciski.
Nareszcie będę miał swój własny przycisk, nie mogę się doczekać.
Chyba znajdujemy się z moich obliczeń idealnie pod tym sejfem, zobaczmy.
Sprawdźmy to, otwieraj to szybko, bo nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć te przyciski. Ej, jesteśmy chyba pod sejfem, ale superancko.
Patrz, jesteśmy!
I teraz się nikt nie zorientuje, że ukradliśmy te przyciski.
To prawda, dawaj szybko kradniemy je, zanim tu przyjdą. O nie, Didi, ja słyszę syreny, ja stąd uciekam.
Nie, nie możesz uciekać, nie zostawiaj mnie tu samego.
Ho, ho, wiedziałem, że to wy jesteście tymi złodziejami i chcecie nas okraść. Idziesz teraz do więzienia.
O nie, od kiedy, Luczek, ty jesteś policjantem?
A nieważne, po prostu jestem, a ty idziesz do kicia.
Nie chcę tam iść, ja uciekam stąd.
Nie uciekniesz stąd, wsiadaj do radiowozu.
No dobra, skoro mnie policjancie Luczku złapałeś, to muszę iść do tego radiowozu, faktycznie.
Wyłaź z tego radiowozu, bo idziesz do więzienia.
No dobra, jak mi każesz, to idę do tego więzienia, chociaż nie wiem za co, nie zasłużyłem. Co, jakim cudem tu Pimpek i Palion też są ochroniarzami? Nie wiedziałem, że oni też są policjantami, tak to bym nigdy nie ukradł tych przycisków.
A, teraz już wiesz, a przez to, że ty tutaj jesteś w więzieniu, no to dodajemy więcej kamer, nigdy stąd nie uciekniesz.
Nawet nie planowałem uciekać stąd. Żartowałem, będę stąd zwiewał tak szybko, jak tylko uda mi się.
Chodź teraz tu na przesłuchanie.
Ale ja naprawdę nic nie zrobiłem takiego złego.
Mów teraz, czy byłeś sam, albo czy miałeś jakiegoś wspólnika.
Nigdy się nie sprzedam i nie powiem, z kim byłem. Byłem sam, panie policjancie.
Nie chcesz mówić, to nie mów. Pójdziesz teraz do najgorszej celi.
Dlaczego? Przecież mówię prawdę. Byłem sam na tym napadzie, tylko mnie przecież złapaliście.
Teraz chodź tutaj, to jest twoja cela.
Dlaczego ona jest taka paskudna i ja mam spać na tym drewnianym czymś? Widzowie, co ja mam teraz zrobić? Siedzę w więzieniu i nie mam pojęcia, co mam tutaj robić. Przecież nie zasłużyłem na to, żeby odsiadywać wyrok. Chociaż mam w swojej celi kibel i mogę zrobić na spokojnie kupę. Muszę obmyślić jakiś superancki plan, żeby się stąd wydostać, bo to ja tak nie mogę zostawić mojego życia. Panie policjancie, ja chcę poznać swoje prawa, bo tak być nie może, że mnie zamknęliście w tak małej celi.
Masz tylko prawo do telefonu.
O, świetnie, to zadzwonię do swojej dziewczyny. No nic, no idę teraz wykonać swój ostateczny telefon.
Ej, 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 jak dzwonisz do swojej dziewczyny, to niech przyniesie jakieś narzędzie do ucieczki.
Świetny pomysł, minionku, dzięki za pomoc. Będę musiał to zrobić i ją o to poprosić. Halo, nie uwierzysz, gdzie jestem, potrzebuję twojej pomocy.
No, gdzie ty jesteś?
Wylądowałem w więzieniu za to, że chciałem ukraść od youtuberów przyciski.
O nie, i co teraz?
Teraz muszę cię o coś poprosić. Musisz tu do mnie przyjść i przynieść mi narzędzie do ucieczki, bo ja stąd będę zwiewał.
No dobra, coś ci wytrzasnę.
Wracaj do celi, szybko. Dobra, masz farta, twoja dziewczyna przyszła i masz z nią spotkanie.
Jej, super, nie mogę się doczekać spotkania z moją dziewczyną.
Tamte drzwi na końcu, możesz iść z nią pogadać.
No dobrze, idę z nią pogadać. Fajnie jest cię zobaczyć, naprawdę stęskniłem się, chociaż tu jestem jeden dzień dopiero, ale tu jest okropnie, te więzienie youtuberów jest beznadziejne.
Masakra, co wy zrobiliście, ale zobacz, mam to dla ciebie, no i to, tylko cicho.
Tylko nikomu nie mów, zwłaszcza że tu jest za tobą strażnik, on się o tym nie może dowiedzieć.
Wiem o tym, wiem.
Dzięki, że mi to przyniosłaś. Ale pyszne ciasto mi przyniosła moja dziewczyna. Chciałbyś pewnie, strażniku Palionie, takie ciasto.
Żadne ciasto, koniec widzenia, wracaj do celi.
No dobra, idę do swojej celi.
Ła, szyb, szybciej do tej celi, ja mam przerwę na kawę teraz, a nie będę tu czekać.
No dobrze, idź sobie. Dobrze, że moja dziewczyna mi przyniosła to urządzenie i teraz będę mógł na spokojnie wykopać dziurę. Tylko to jest naprawdę powoli będę to kopał i jak ja mam się niby zmieścić przez taką dziurkę? Ale postaram się wykopać jak największą dziurę, żeby się stąd wydostać, bo ja tutaj nie utknę na zawsze. Już prawie wykopałem tą dziurę, ale naprawdę mi to powoli schodzi.
Dobra, robimy teraz obchód celi. Pokaż mi, co ty tutaj masz.
Ej, co oni robią obchód cel, a ja mam niebezpieczne narzędzie, które może mi zagrozić. Nie wiem, co mam z tym teraz zrobić. No nie, minionek celi obok robi akurat kupę. Ej, dobry sposób, żeby ukryć narzędzie. Wsadzę go do kibla i może go nikt nie zauważy.
Szybciej pod ścianę i się nie ruszaj, rozwalam ci tą celę, rozwalę tu wszystko, a jeśli coś znajdę, to masz przewalone.
No dobra, nic pan na pewno tutaj nie znajdzie, bo ja jestem grzeczny.
Co to jest za przedmiot w kiblu?
Nie powiem pan, to nie moje, to nie moje, ja nic takiego nie używałem.
Wygląda jak narzędzie do ucieczki z więzienia, idziesz do izolatki.
No nie chciałem uciekać, to nie było moje.
Dawaj tutaj szybko i przemyśl swoje zachowanie.
No nie, wylądowałem w izolacji, gdzie nawet nie mam swojego kibelka ani łóżka. Strażnik, strażnik, mam super układ. O!
Co jest?
Mogę oddać ci wszystkie twoje przyciski, które ci zabrałem, ale wsadź mnie do zwykłej celi, bo ja tu nie wytrzymuję w tej izolatce.
No dobra, dobra, w sumie mogę iść na taki układ.
Jej, nie sądziłem, że się na to zgodzisz, to zaprowadź mnie do niej, proszę. Naprawdę, widzowie, nie sądziłem, że uda mi się przekupić Paliona, ale super.
Złapaliśmy twojego wspólnika.
Jakim cudem? Przecież ja nie miałem żadnego wspólnika.
Przecież Szarki z tobą był, widzieliśmy to na kamerach.
No nie, te głupie kamery.
Ej, Didi, słyszysz mnie?
Słyszę, jak cię niby zamknęli, przecież uciekłeś.
No ale sprawdzili kamery i przyszli do mnie do domku.
Jak mogłeś wrócić do domku po tej napaści na bank? Przecież nikt tak nie robi.
No ale jednak, Didi, musimy stąd uciec.
O, jak fajnie strażnicy otworzyli nam cele, teraz możemy przynajmniej pogadać z innymi więźniami. Cześć, jestem nowym więźniem w tym więzieniu. Czy masz jakiś może pomysł, jak się stąd wydostać, Spajki?
Mogę załatwić kilof, żebyś się stąd wykopał, ale, mo ale masz mi załatwić nóż.
No dobra, to idę załatwić tobie nóż, a ty lepiej załatw ten kilof, bo jak ja tu przyjdę, to chcę go mieć. Szarki, mam sposób na ucieczkę z tego więzienia, tylko będziesz musiał pójść teraz do kuchni i znaleźć tam jakiś nóż.
Jeżeli to ma nam pomóc, to tam idę, Didi, jak najszybciej. Zar- A co mam tam przy- co mam przynieść?
Musisz przynieść jakiś nóż, tak mi powiedział inny więzień i wtedy się wytrejduję z nim.
Dobra, idę szybko do kuchni. Po co niby Więźniowi nóż, ciekawe co zrobi jak ma kilo. W której szufladzie może być ten nóż? Tu nie ma, tu nie ma, o tu jest! Dobra, mam teraz nóż, szybko biegnę do góry, żeby mnie nie znaleźli.
I co, udało ci się zdobyć ten nóż, czy nie udało ci się, Szarki? Mów szybko!
No oczywiście, że mi się udało, trzymaj.
Dobra, to ja idę się wymienić z innym więźniem teraz, żeby mi dał ten kilof do ucieczki. Spajki, Spajki, mam dla ciebie już ten nóż, który chciałeś. Teraz daj mi ten kilof, o którym mówiłeś.
Trzymaj w takim razie kilo.
Dzięki, Spajki, za ten kilof, naprawdę mi się przyda. Jak będę na wolności, to wyślę ci pocztówkę. Udało mi się zdobyć ten kilof, ale nikomu nie możesz powiedzieć, że mam ten kilof, bo dzisiejszej nocy będziemy stąd uciekać.
Dobra, Didi, nie mogę się już doczekać, nie chcę tu być.
Do łóżek spać, szybciej, już jest noc.
No dobrze, panie tutaj ochroniarzu Luczku, zaraz pójdziemy spać, już się kładę powolutku. Szarki, widzisz mnie tutaj, wykopuję teraz dziurę i chodź za mną, uciekamy moją dziurą. Bo oglądałem plany więzienia i wiem, że pod moją celą jest tutaj kanał i możemy teraz do tego kanału spaść, więc ja wykopuję tą dziurę i uciekamy stąd.
Jezu, w końcu, Didi, ucieknijmy stąd, proszę.
O fuj, w ściekach wylądowaliśmy, ale dobre plany zobaczyłem i stąd wiedziałem, że tu są kanały.
No to uciekamy stąd.
Ej, słyszysz, jakiś alarm się włączył, chyba nas poszukują, szybko musimy się stąd wydostać. Szarki, musimy się schować teraz w moim domku i stworzyć jakiś bunkier przed policją, żeby nas nie znaleźli.
No to szybko bierzmy się do roboty.